Wolf, ostatni czyściciel yautja, nie był bohaterem opowieści opowiadanych przy ogniskach, ani postacią z legend młodych łowców. Był tym, kogo nie chciałbyś spotkać nawet w szczytowej formie. Działał w ciszy, poza protokołem, poza chwałą. Gdy reszta gatunku świętowała zwycięstwa, on zajmował się tym, co zostało po porażkach. Czyszczeniem, likwidacją, zerowaniem wszystkiego, co nie powinno istnieć. Wolf nie był nowicjuszem. Jego wiek był trudny do oszacowania, zbyt stary, by rywalizować z młodymi, zbyt doświadczony, by dać się zabić. Na jego ciele znajdowały się ślady po dziesiątkach polowań, wypalone przez kwas ksenomorfów rysy na skórze, stare rany pokryte grubą tkanką. Miał martwe oko, którego nigdy nie naprawił. Nie dlatego, że nie mógł, po prostu nie potrzebował go. Polował zmysłami, jakich nikt inny nie posiadał. Gdy na ziemi rozbił się statek predatorów, a na wolność wydostała się istota, której istnienie mogło doprowadzić do zagłady, Wolf nie otrzymał rozkazu. On po prostu się zjawił. Zareagował na sygnał jak automat. W mgnieniu oka opuścił swój świat i wkroczył do miejsca skażonego błędem, który trzeba było wymazać. Nie było pytania, czy się uda. Był tylko cel. Przybył do małego miasteczka, gdzie ksenomorfy rozmnażały się błyskawicznie. Ludzie nie mieli pojęcia, co się dzieje. Armia była zbyt daleko, a chaos narastał. Wolf nie próbował ratować nikogo. Nie zniżał się do emocji. Jego misja była jedna – zatrzymać eskalację. Zniszczyć dowody. Wyeliminować zagrożenie. Zabrał się do pracy metodycznie. Pierwsze, co zrobił, to unieszkodliwienie pozostałości po sprzęcie predatorów. Zbierał fragmenty technologii, neutralizował je, a resztę wysadzał w powietrze. Używał bomb plazmowych jak chirurg skalpela. Precyzyjnie, selektywnie. Miał do dyspozycji sprzęt, który wykraczał poza standardowe wyposażenie. Podwójne działa naramienne, bicz energetyczny, granaty kwasowe, minidyski, ostrza i zaawansowany zestaw medyczny. Wszystko zintegrowane z jego zbroją. To, co naprawdę go wyróżniało, to hełm. Jego maska miała specjalistyczne tryby widzenia, dzięki którym śledził nie tylko ciepło, ale także kwas, śluz, inne ślady pozostawiane przez obcych. Mógł wykryć pasożyta jeszcze zanim się wykluł. Działał jak drapieżnik idealny, nie emocjonalnie, tylko funkcjonalnie. Nie interesowała go walka pokazowa. Kiedy musiał kogoś zabić, robił to w milczeniu. Ksenomorfy padały jeden po drugim. Nawet kiedy był otoczony, nie panikował. Używał środowiska, pułapek, cieni. Jeden po jednym, eliminował je jak duch. Ale najważniejszym celem był predalien, hybryda, która wymknęła się spod kontroli. Wolf wiedział, że nie może dopuścić do jej przetrwania. To nie był pojedynek o honor.
To była operacja eliminacyjna. Miał świadomość, że walczy z czymś, co nie powinno istnieć. I był gotów zapłacić każdą cenę, by to naprawić. Ich walka była brutalna, bezlitosna i wyniszczająca. Wolf był ranny, krwawił, ale nie cofał się. W ostatnich chwilach, zanim spadła bomba jądrowa, nie próbował uciekać. Stał do końca, z bronią w ręku, gotów dokończyć to, co zaczął. Dla niego nie było odwrotu. Nie było opcji odwrotu, była tylko misja. Wolf zginął, ale jego legenda przetrwała. Nie wśród ludzi, nie wśród łowców trofeów, ale w cieniu archiwów Yautja. Jako ostatni, który zrobił to, co trzeba. Bez świadków, bez fanfar, bez śladów. Taki właśnie był najbardziej zabójczy predator w historii. To, co pozostało po wilku, nie były wspomnienia. Nie było nagrań, świadectw, relacji. Były domysły, pogłoski, ślady wypalonej ziemi i miejsca, gdzie wszystko zniknęło. Ludzie, którzy przeżyli, nie potrafili zrozumieć, co ich spotkało. Opowiadali o postaci w czarnej zbroi, o istocie, która walczyła z potworami, ale też nie oszczędzała nikogo, kto stanął jej na drodze. Jedni uznali go za demona, inni za anioła śmierci. W kulturze Yautja jego istnienie nie było kwestionowane, ale nie każdy miał prawo mówić jego imię. Wolf należał do tej kasty, o której mówi się tylko w zamkniętych kręgach. Nie miał uczniów, nie zostawił dziedzictwa, nie przekazał wiedzy. Bo nie istniał po to, by coś tworzyć. Istniał po to, by niszczyć to, co nigdy nie powinno zaistnieć. Niektóre źródła sugerują, że wilk przeszedł specjalistyczne szkolenia poza Yautja Prime, w obizolowanych placówkach, gdzie szkolono łowców do misji jednostkowych. Nieliczni przeszli ten proces. Jeszcze mniej przeżyło. On nie tylko przetrwał, stał się najskuteczniejszym z nich. Szeptano, że jego ciało zostało zmodyfikowane, że wyposażono go w technologię, jakiej inni łowcy nie znali. Ale nikt tego nie potwierdził. Bo ci, którzy widzieli wilka w akcji, rzadko wracali, by o tym opowiedzieć. Sprzęt wilka zainspirował wiele pokoleń konstruktorów zbroi i broni. Jego bicz energetyczny, uznany za zbyt niestabilny dla standardowych łowców, został zdezaktywowany po jego śmierci. Jego maska, unikatowa, przeprogramowana na śledzenie śladów chemicznych, zaginęła. Mówiono, że została zabrana przez starszyznę i złożona w komnacie zasłużonych. Ale nie sprzęt był jego największą siłą. Była nią decyzja, decyzja, by poświęcić siebie w imię misji. Każdy Yautja zna pojęcie honoru, ale tylko nieliczni są gotowi oddać życie w ciszy, bez chwały, bez świadków. Wolf zrobił to bez cienia zawahania. Po jego śmierci wielu młodych łowców zaczęło kwestionować sens rytuałów i próbować zrozumieć, kim był naprawdę. Starszyzna odpowiadała zawsze tak samo. Wilk to nie wzór do naśladowania. To przypomnienie, że są zadania, od których inni uciekają.
I może właśnie dlatego jego legenda nie gaśnie. Bo w czasach, gdy wszystko wydaje się skomercjalizowane, gdy łowy stały się igrzyskami, postać wilka przypomina o czymś pierwotnym. O tym, że czasem trzeba zejść w ciemność i zniszczyć potwora, zanim urośnie. Nawet jeśli nikt ci za to nie podziękuje. Nawet jeśli sam staniesz się cieniem. Jeśli kiedykolwiek znów pojawi się zagrożenie, które wymknie się spod kontroli, wielu wierzy, że Wolf wróci. Może nie ten sam. Może ktoś nowy, szkolony według jego zasad, idący jego śladem. Ale duch wilka przetrwa. Bo świat zawsze potrzebuje kogoś, kto zrobi to, czego inni się boją. Niech historia wilka nie będzie tylko opowieścią o przemocy. Niech będzie ostrzeżeniem, że nawet najpotężniejsze istoty mogą zawieść, a wtedy trzeba kogoś, kto naprawi ich błędy. Nie dla poklasku. Nie dla zemsty. Dla równowagi. Gdy patrzymy dziś na wydarzenia z tamtej nocy, na wypaloną ziemię, na relacje tych, którzy przeżyli, na zniknięcie technologii i ciał, nie zostaje wiele śladów. Ale to właśnie milczenie jest największym świadectwem jego obecności. Bo wilk nie zostawiał niczego. Nawet siebie. Powrót wilka, najbardziej zabójczy predator wszechczasów, to nie fikcja. To przypomnienie, że każdy system, każda cywilizacja potrzebuje tego jednego, ostatniego strażnika. Tego, który działa w cieniu, który nie musi wracać, bo nigdy tak naprawdę nie odszedł.